Mykola, is the fact that Ukrainian, Ukrainian team is already out of the championship is uh, shocking?
Jak skomentowałbyś fakt, że reprezentacja Ukrainy odpadła z Euro dwa tysiące szesnaście już po dwóch meczach?
It is a big surprise.
<laughs> Yeah, as you can see here in Aix-en-Provence Stadium, no one came for this open and training.
Tak, jak możemy zobaczyć, właściwie nikt nie przyszedł na ten otwarty trening.
Uh, I can remind the first training, starting training of Ukrainian national team here near their camp, full stadium, full crowd, more than one thousand people came, not only Ukrainians from Ukraine properly, but uh, here local guys.
Pamiętam pierwszy trening reprezentacji Ukrainy tutaj. Stadion był pełny, przyszło ponad tysiąc osób. Nie tylko Ukraińcy, ale też mieszkańcy tego miasta. To nie tylko szok, to katastrofa dla wszystkich kibiców. Po odpadnięciu z Euro przestano interesować się kadrą Ukrainy nie tylko w kraju, ale też tutaj, we Francji.
And now it's empty. Well, it is not only shock, it is collapse for all the fans. And uh, it seems to me now that the national team came uninteresting immediately <laughs> after that, not only in Ukraine, but in here in France too.
Before the start of the tournament in Poland, everybody was interested about Polish national team.
Przed startem mistrzostw w Polsce wszyscy żyli reprezentacją.
We were laughing that the in the news there were information that uh, Polish football players just ate their breakfast.
Śmialiśmy się, że w wiadomościach podają informację, że piłkarze właśnie zjedli śniadanie.
The same was in the
Podobnie było na Ukrainie.
Oh, no, we get uh, great expectations really for the tournament.
Aż tak nie. Przed turniejem mieliśmy ogromne oczekiwania.
Uh, all these guys, I know them personally, half of them really um, claimed that uh, this
Wszyscy piłkarze, a osobiście znam dobrze połowę z nich, zapowiadali, że to mistrzostwa ich marzeń, turniej życia.
they were preparing for it two years for, for the tournament, and last several months uh, when they're playing, they, they said
Przygotowywali się do niego dwa lata, od ostatnich kilku miesięcy powtarzali, że cały czas myślą o Euro. To wielka porażka. Zespół Ukrainy nie strzelił żadnej bramki, stracił cztery.
on, on the mind, they keep all the time this year, and now such a huge defeat, oh, for uh, our uh, goals, difference goals, and no chances to qualify the next round.
Nie ma szans na awans. To zły występ, nawet niesamowicie zły. Trudno mi to opisać, nie wiem, co myślą piłkarze. Wszyscy dziennikarze i kibice chcą wiedzieć, co się stało, ale ja nie chcę pytać, a oni mówić.
It's uh, <laughs> really amazing, not, not just bad, but amazingly bad. Well, uh, I, I can describe just, uh, I can't uh, open their mind, but all we are, all journalists, are all fans, working hard now, toughly, but I don't want to ask, they don't want to answer, <laughs> but we ought to.
Uh, what will happen now with the team? Uh, the coach probably will uh, leave the team. It was uh, a large discussion before the championship that after, after the Euro two thousand sixteen he, he will be gone.
Co stanie się teraz z zespołem? Zmieni się trener, o czym mówiło się już przed turniejem. Kto może zostać nowym selekcjonerem reprezentacji Ukrainy?
But what happened also with the players? Are there any expectation about the new uh, coach of the team?
But uh, towards the manager, there are two points.
O obecnym trenerze trzeba powiedzieć dwie rzeczy. To starszy człowiek.
He's an old man, real old man, and the second thing that his contract uh, finished right after the championship, so he, he won't be fired.
Po drugie, jego kontrakt i tak kończy się po mistrzostwach, więc nie zostanie zwolniony, tylko umowa po prostu wygaśnie. To, jak będzie wyglądała drużyna, zależy od nowego selekcjonera.
It is just the end of the contract, and everything, everything depends on the new manager.
Nowym może być Andriej Szewczenko, którego widzicie teraz na boisku.
Well, the new manager can be Andriy Shevchenko, you can see him on the field approximately, yeah?
But is he interested in
Byłby tym
Yes,
becoming the...
zainteresowany?
sure, it is his dream, really, to, to be
Oczywiście, to jego marzenie, naprawdę. Chce dalej być związany z piłką, kontynuować karierę jako trener.
his career in football.
To od jego decyzji może zależeć, czy do składu wejdą młodzi piłkarze, czy ostatnią szansę dostaną doświadczeni.
So it will depend on his decision to renew the squad or about to give the last chance for players.
Mamy kilku ciekawych i utalentowanych młodych piłkarzy.
Players under sixteen, we got uh, six or five or six players under sixteen, Ask him, ask him.
About the collapse for the tournament, were, were there some controversial, some names were missing?
Czy w kadrze na turnieju zabrakło nazwisk, które teraz, po dwóch porażkach, mogą być wypominane trenerowi?
Nie, mówiło się o dwóch zawodnikach.
No, there was matter of two players, one from Shakhtar is Malyshev, the central uh, midfielder, and the other guy, uh, an old guy really, uh, Gusev from Dynamo Kiev, but no one reminds them now.
Jednym z Szachtara, Małyszewie, środkowym pomocniku. Drugim już bardzo doświadczonym Husiewie z Dynama Kijów. Ale teraz nikt o nich nie pamięta i nie pyta. Wynik nie jest winą piłkarzy, tylko prowadzenia drużyny, strategii.
It is not a matter of uh, local players, it is a matter of scheme, of the strategy.
Zespół nie był przygotowany na spotkanie z Irlandią Północną.
We, we, we were not prepared for the game of, of versus Northern Ireland.
Absolutnie nie.
We are not ready. We are not ready.
Co myślisz o nadchodzącym meczu z Polską, ostatnim w fazie grupowej?
What do you think about upcoming match with Poland, the last in the group?
Well, uh, if uh, someone asked me uh, whom <laughs> to play, I would give the road for the youth.
Jeśli ktoś zapytałby mnie, kto powinien zagrać, to dałbym szansę młodym piłkarzom. To dla nich szansa na rozwój, a to nasza przyszłość.
Really, it is the chance for them, it is the step for the future would be.
Ale z trenerem Fomenką nigdy nic nie wiadomo.
But the main manager is Mykhailo Fomenko, well, <laughs> unpredictable really.
Jest niemożliwe do przewidzenia, co zrobi.